Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość.
Myśmy ze szwagrem.
Szuka zwierzątka, a tu wyskoczyła małpka.
<laughs>
A szukałem złota.
Tylko złota. Chillowy na KSW, rozumiecie? I że Poczekają, 10 minut zostało.
Wysiłeczka.
Ja smacznego. Napij się, synku, boś dawno nie pił. I ten, <laughs> kurwa. Chillowy w raju, kurwa. Ale też jest fajnie, nie? Też jest fajnie, kurwa. Kto wie, kaj wylądujemy po. Jakieś after party ma być bezmać. Widzisz ten after party, a?
Ja,
Kurwa. Na placu.
I tego, i tam cię pokierują, kurwa, odpalisz szluga na środku, to ci pokierują.
Szwagier już ma w porządku, no.
Nie, nie goduj tak.
Co ty gadasz tam? Jest dobrze. Ale coś mało kibiców, nie? Nie, nic nie kibicują, kurwa. Kuba ryczi no tam.
For your winner by unanimous decision,
Uwaga. Jest klimacik, co?
Why do I fight? Because that's who I am. As simple as that.
Jedzie zdjęcie.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Welcome to the cage.
In the beginning it was darkness, then came light. Traditions of martial arts of this life. Croatia, KSW welterweight champion of the world, the RoboCop, Roberto Soldic. Defending KSW champion, an icon, legendary Mamed Khalidov.
The KSW GOAT, the one and only Mamed Khalidov.
No i <clears throat> po KSW. No ja tam obstawiłem Soldicia, więc <clears throat> wygrałem. Co do samej gali, to na dwóch poprzednich, na których byłem, było dużo lepiej. Jedyna taką mrzawa była rzeczywiście doping, bo na samej ostatniej walce. Wcześniej była też jedna walka takich młodszych, to czy chudszych, to tam się rzeczywiście się napieprzali. A tak to dosyć słabo i obsadzone też nie było jakoś nadzwyczaj dobrze. No, a ja chciałem podziękować każdemu z osobna, co naprawdę podszedł, przybić piątkę, zrobić foto. Naprawdę dużo was było. No i mocno was pozdrawiam i dziękuję wam za to, dajecie mi motywację do tego, żeby dalej działać w tym. No i co? Tyle, głową do czoła i arrivederci Roma.